W dzisiejszym odcinku Daily Basis Kai przetestujemy sobie normalny greenscreen, ponieważ mam dwa nowe oświetlenia, a dodatkowo zobaczycie, co przyniosła mi dzisiaj dobra i miła myszka, zwana też kurierem. Zainteresowani? Zapraszam do oglądania. Jak to nagrywam, to jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale mam nadzieję, że będzie wyglądało dobrze. W tym momencie widzicie wersję, która jest już w jakiś tam sposób skluczowana. Tak wygląda wersja bez klucza. I mamy tutaj dwa światła, które teoretycznie bardzo dobrze mnie doświetlają i tutaj mam jeszcze stojak na jedno światło. Powinienem mieć jeszcze jedno tutaj, ale nie przesadzajmy, aż tak <laughs> profesjonalnie być nie musi. Dobra. Wracamy do normalnego kluczowania. Wydaje mi się, że efekt jest fajny. To znaczy mówię, jak to nagrywam, nie mam <laughs> obróbki, więc widzę siebie tak, jak wy widzieliście mnie przed chwilą. Ale widzę, wydaje mi się, że greenscreen jest dobrze wyświetlony. No jeżeli go nie wykluczuję, to znaczy, że albo jeżeli w ogóle tego nie zobaczycie, to znaczy, że mi się to nie udało. Będę musiał jeszcze przetestować, jak to będzie wyglądało, jak rozłożę sobie duży greenscreen tam, jakbym chciał nagrać jakąś scenkę, chociaż wtedy prawdopodobnie musiałbym przenosić całe oświetlenie, co będzie lekko upierdliwe, albo kupić kolejne dwie lampy. Dobra, trzeba się nad tym zastanowić. W każdym razie, druga rzecz, która dzisiaj przyszła mi kurierem. Moja mała, kochana myszka, zwana też kurierem Adrianem, siema Adi, to kurier DPD, który dowozi tutaj na moją strefę. I dowozi od bardzo dawna i <laughs> zdążyliśmy się poznać przez taki czas, jak sobie tam coś zamawiam. I dzisiaj przyszła jedna duża, ale to naprawdę duża paczka do mnie. Zainteresowani, co to jest? Może zgadniecie. Zapauzujcie film i napiszcie w komentarzu, co to może być. Biorąc pod uwagę wszystkie inne filmy, które oglądaliście i wydaje mi się, że mówiłem w jednym z filmów, co do mnie jedzie. A może nie. Napisaliście, nie napisaliście? Uwaga, panie i panowie. Na chwilę się schowam. Tadam! Zobaczcie, jakie kurestwo wielkie. Uwaga, mamy tutaj zamek Hogwart Lego. Numer zestawu 71043, prawie 6100 elementów i będzie układanie. No, to jest pierwszy z dwóch zestawów, które się pojawią. Drugi powinien się pojawić w tym tygodniu i będzie to ulica Pokątna. I już nie mogę się doczekać, aż w końcu sobie to złożę. A jak sobie to złożę, to dostaniecie pokaz dokładnie, jak to wygląda.
Zapytała mnie ostatnio jakaś osoba, czy, bo jeżeli nie wiecie, to mam 35 lat, niedługo, w tym roku 36 lat skończę. I pytała mnie osoba, czy nie jestem za stary, żeby bawić się klockami. I mówię tutaj wtem i wobec, wszem i wobec wszystkim, że no kurwa nie bardzo. Klocki Lego to najwspanialsza, najbardziej zajebista rzecz, jaka powstała na tym świecie, pomijając kilka, <laughs> o których wolę tutaj nie wspominać. I jeżeli uważacie, że w moim wieku układanie klocków, jeżeli ktokolwiek uważa, że w moim wieku układanie klocków to jest coś dziwnego, no to nic nie poradzę. Pierdolniętym się jest często nie z wyboru, tylko z urodzenia. Nawet moja mama wykazała zainteresowanie klockami Lego i uwaga, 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 niedługo pojawi się tutaj również zestaw dla niej. Wiem, że to oglądasz, kochana, więc no tak, może odrobinę popsułem niespodziankę. W każdym razie z racji tego, żebyś żyła długo, szczęśliwie i miała mózg sprawny, to pomijając puzzle i escape room, to jeszcze będą dla ciebie klocki Lego, które mam nadzieję, że sobie ułożysz i będziesz się przy tym dobrze bawiła. A potem możesz z nimi zrobić, co sobie <laughs> tylko życzysz. Dobra. Nie wiem, kiedy będę układał te klocki, nie wiem, ile mi to zajmie. Z tego, co czytałem w internecie i z tego, co mi Trik powiedziała, to ktoś układał 2 tygodnie ten zamek. No. Zobaczymy, czy pobiję rekord. Może bym sobie zrobił jakiś timelapse z układania tego. Nie wiem. Nie wiem po prostu, czy chce mi się nagrywać coś, co ma być dla mnie dobrą zabawą. A przy okazji powiedzcie, czy wyglądam ok, ponieważ używam odrobinę cieplejszego światła niż zwykle używałem do oświetlania green screena, więc nie wiem. W każdym razie to tyle, co chciałem powiedzieć. O właśnie, zapomniałem. Dzisiaj mamy wtorek i wczoraj skończyła nam się Sono Hana i skończyło nam się Your Story. Tak jak napisałem w komentarzu pod wczorajszym filmem, Your Story nie ma żadnych dobrych zakończeń, więc w tym momencie nie będę robił kolejnego przejścia. Poczekam na wersję 1.1, która ma podobno się za jakiś czas pojawić, a może już się pojawiła, nie sprawdzałem tego. W każdym razie ja grałem na wersji 1.0.1. Wersja 1.1 ma mieć kilka dodatkowych ścieżek, kilka dodatkowych postaci, kilka dodatkowych romansów, więc może też kilka dodatkowych zakończeń. Twórcy powiedzieli, że to był świadomy wybór, że gra nie ma dobrych zakończeń, ale że jest dobro w tej grze, tylko trzeba się przypatrzeć. No, ja się patrzyłem i Wydaje mi się czasami, że po prostu ludzie są przesadnie, jakby to powiedzieć, artystyczni. No, ale i tak gra mi się podobała. Zobaczcie sobie wczorajszy odcinek. I wczoraj też zakończyła się historia Runy i Takako, Sono Hana, siódma gra z cyklu. Moja ulubiona historia. I dzisiaj rozpoczęliśmy o godzinie 16 historię ósmą, Died with an Angel's Petal, czyli historia Shizuku i Eris. Zobaczcie sobie, to jest moja druga ulubiona para. Jeżeli kogoś interesuje, to dalej mamy Sarę i Kaede, potem Reo i Mai, a na końcu Yune i Nanami. Nic na to nie poradzę, ta para jest najgorsza. W każdym razie zobaczcie sobie, bo ta historia zaczyna się zupełnie inaczej niż zaczynają się historie praktycznie wszystkie. I jak zwykle gramy sobie w grę, czy w tym odcinku będzie scena seksu. Więc pamiętajcie, oglądając, żeby obstawić, bo jeżeli obstawicie dobrze, to może coś wygracie. No. Tak sobie myślę, że może coś wygracie. Tylko bądźcie uczciwi, pamiętajcie o tym. Bo będę wiedział, jak nie jesteście uczciwi. Zresztą, jak nie będziecie uczciwi i coś wygracie ode mnie, to wy się powinniście czuć źle, nie ja. Ja na tym nic nie stracę, a wy będziecie chujowi przez resztę swojego życia. Dobra, bo się rozgadałem. Obejrzyjcie sobie wszystko. Czekajcie na Lego. Oczywiście jak przyjdzie drugi zestaw, czyli ulica Pokątna, to również go zobaczycie. Nie myślałem, że to pudełko będzie tak jebucko wielkie. No, ale jest. Więc cieszmy się i weselmy i życzcie mi miłego układania, bo w końcu będę to robił. Akurat idzie lato, więc załatwiłem sobie masę rzeczy, które mogę robić bez wychodzenia z domu. No jestem zajebisty. <laughs> Dobra, to tyle ode mnie w ten szczęśliwy wtorek. Do następnego. No i nie wiem. Coś jeszcze powiedzieć? Czy nie? Dobra, kończymy. Muszę zobaczyć, jak mi się to wykluczuje. No, to na razie.